Siema, witam was bardzo serdecznie w reklamie serwera Diamond Craft. Jest ze mną Łódkowcy i Bzutka, ale Bzutki nie widać, a do tego ten program nie nagrywa głosu innych osób, które gadają. Więc po kolei. Administracja. Daniel i Kita. Daniel ma już miliardy serwerów i to jest jeden z nich. O, teraz widzę Bzutkę. Okej. Później. Osadnicy. Stack diaksów można kupić coins, za które można kupić sety, jedzenie i tak dalej. Przy okazji jest bardzo dobry drop. Naprawdę szybko to idzie. Ja mam całego seta Prot 4, niektóre mam niezniszczalność, mieczyk 5, 5, ostrość 5, niezniszczalność 3. Zaklętego ognia nie mam niestety. Dalej są portale do Endu i do Netheru oraz losowe TP. Jest także na spawnie enchant oraz świniarnia. Niestety zamiast lecieć, niestety trzeba je sam zabijać. Kit gracz daje na start bardzo dobre ity. Są to takie ity jak żelazne buty i nogawice, diamentowy hełm oraz zbroja, koks, 3 refile, 16 diaksów, 2 ender chesty, no i jedzenie. Są tutaj chyba nawet warpy, nie wiem. Są 3 warpy, end, jedzenie i PvP. Oczywiście bardzo szybko się wbija takie rzeczy, exp też szybko leci. No i ogólnie ten serwer jest bardzo fajny. Zachęcam do grania. A nie. Jest coś jeszcze, co bym mógł pokazać? Nawet nie wiem. A, dobra. Pokażę swoją gildię. Przed chwilą ją założyłem, więc wiecie. Dopiero ma 1000 rankingu, ponieważ usunęło. Tutaj był kamień kresu, ale nam wybuchnął. Wszystko rozwaliło. Tutaj jest święte kowadło gildii Owi, bo tak się nazywa nasza gildia. Tutaj są skrzynki. Tutaj jest Bzutka. No, Stefan! Stefan, idź mi stąd. Tu mój pokój. Oczywiście świnki, takie nigdzie, nie wiem czemu. Oraz tutaj pokoje moich kolegów, czyli Mutkowca i Adama Xa oraz Bzutki. Stefan ci ucieka. Żegnam się z wami razem ze Stefanem. Żegnam się z wami bardzo serdecznie, zapraszam na ten serwer. Nara.